Witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym magazynie z cyklu Pomagaj. Na początku dzisiejszego programu podzielę się z Państwem słowami, które nie ukrywam znalazłam w przestrzeni internetowej, ale myślę, że one bardzo dobrze korespondują z dzisiejszym programem. Żeby dziecko mogło dobrze wzrastać, to najpiękniejsze, co możemy mu dać, to korzenie do wzrostu, skrzydła do lotu. I tutaj jeszcze dodałabym od siebie, że każde dziecko zasługuje na dobry, godziwy start. No i to właśnie robi Fundacja MatkoweLove, która wspiera rodziny wcześniaków. A z nami mama wcześniaczki i prezeska tejże fundacji, pani Katarzyna Dyńska-Kukulska. Witam serdecznie.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Zacznijmy może od tego, jak to jest być mamą wcześniaczki, no, która już kilka lat, kilka wiosen skończyła.
Tak, dokładnie osiem. No teraz to mogę powiedzieć, że pękam z dumy. Pękam z dumy, bo radzi sobie świetnie i rewelacyjnie, jest motywatorem do wielu działań, również fundacyjnych, ale początki nie były łatwe, początki były trudne. Mogłabym powiedzieć, że nawet dramatyczne, bo realia oddziału neonatologicznego jednak są trudne do przyjęcia dla rodzica, nawet jeśli ma świadomość, że ciąża jest zagrożona, że może się to skończyć przedwczesnym porodem. Nawet jeśli rozmawia z lekarzami, którzy tłumaczą i wyjaśniają, co może się wydarzyć, to jednak okazuje się, że to wyobrażenie w konfrontacji z rzeczywistością było bardzo blade. Bo oddział neonatologiczny to jest oddział, gdzie jest roller coaster emocji, od wielkiej nadziei i ogromnej miłości po strach, ból i niepewność. I takie uczucia na początku towarzyszą bardzo intensywnie. Wiadomo, w miarę jak dziecko zaczyna sobie lepiej radzić, człowiek poznaje realia oddziału, zaznajamia się z tym, jak on funkcjonuje, to trochę pewniej stawia się tam kroki. Natomiast największym szczęściem oczywiście dla każdego rodzica wcześniaka jest ten dzień, kiedy opuszcza się oddział neonatologiczny i wychodzi się z dzieckiem do domu.
No tak, ale wtedy zaczyna się to prawdziwe życie. No i ta konfrontacja, o której Pani wspomniała.
Tak, dokładnie, bo gdzieś tam w przestrzeni społecznej jest takie wyobrażenie, że wcześniak to jest małe dziecko, które poleży trochę w inkubatorku, nabierze ciałka i generalnie po wypisie ze szpitala już wracamy do normy. Tymczasem okazuje się, że bardzo często dostaje się plik skierowań, wiele zaleceń. No jest oczywiście pogadanka o ryzykach, również tych związanych z nagłą śmiercią łóżeczkową, z zachłyśnięciem. No i okazuje się, że ta rzeczywistość po wyjściu ze szpitala jednak nie jest tak różowa i naznaczona jest wieloma wizytami u lekarzy specjalistów, kontrolą, licznymi fizjoterapiami. I okazuje się, że ten urlop macierzyński to jest taki czas, który jednak spędza się ramię w ramię razem z lekarzami, specjalistami i często na badaniach. I to wszystko przechodzą nasze dzieci.
No właśnie, Pani ma takie doświadczenie. Ja sobie w ogóle myślę, że takie fundacje jak Fundacja MatkoweLove i inne, które wspierają rodziców albo osoby, które zetknęły się z jakimś problemem na swojej drodze, to są osoby, które udźwignęły swój ciężar, swoje cierpienie i przekuły je w coś dobrego. I tak też jest z Fundacją MatkoweLove. Można było się zatrzymać na tym etapie, walczyć tylko o swoje dziecko, o swoją córkę, no ale na szczęście tak się nie stało.
Tak. Tak, dokładnie. Trudne wydarzenia mają to do siebie, że mogą człowieka zmobilizować, a jeśli jeszcze okazuje się, że ta mobilizacja prowadziła do jakiegoś wzrostu własnego, to można czynić wiel- wielkie i piękne rzeczy, tak mi się wydaje. Zresztą to nie tylko mój los, bo myślę, że wiele fundacji jest założonych przez osoby, które doświadczyły czegoś osobiście. Gdzieś tam musiały przebijać pewien mur albo walczyć z jakimś problemem, który na początku był bardzo ogromny i okazuje się, że właśnie, że można połączyć swoje siły, można stworzyć fundację, można pokazać rodzicom, że ten oddział neonatologiczny, chociaż jest straszny, no to jest do oswojenia. Że po wyjściu z oddziału neonatologicznego zawsze coś jest. Może nie zawsze tak, jak sobie wyobrażaliśmy, bo czasem wcześniactwo zostawia pamiątki na całe życie, to jednak są takie momenty, z których można czerpać radość i siłę i jesteśmy po to, żeby rodzicom o tym opowiedzieć, żeby to pokazać, żeby ich nauczyć, jak się cieszyć z tych małych drobnostek. Wczoraj mieliśmy Dzień Matki i dzisiaj z tej okazji na przykład w, na oddziale neonatologicznym w szpitalu we Wrocławiu robiliśmy sesję fotograficzną dla mam wcześniaków. Trafił nam się moment, w którym mama pierwszy raz kangurowała swoje malutkie, przedwcześnie urodzone dziecko. Polały się łzy i ze strony mamy, i ze strony fotograf, która była bardzo wzruszona, że mogła uwiecznić tę chwilę. I to są te momenty, z których rodzice czerpią siłę, dając jednocześnie siłę swoim dzieciom.
No to teraz musimy powiedzieć o tym, jak wyglądały. My już spotykamy się nie po raz pierwszy, ale jeżeli ktoś nas ogląda po raz pierwszy i dowiaduje się o fundacji, no to myślę, że kilka słów, jak to się stało, że fundacja powstała. No już wiemy, że jakby była zapoczątkowana doświadczeniami pani prezes, no ale teraz jak to się stało, że ona się narodziła dla innych rodziców, dla innych wcześniaków.
Myślę, że wynika to z potrzeby chęci pomocy, bo jeśli okazuje się, że przebiło się pewien mur, otworzyło się pewne drzwi e, i można pokazać rodzicom, że moi kochani, tu jest ta ścieżka, chodźcie, będzie Wam łatwiej e, i gdzieś tam jest ta przestrzeń na dzielenie się e, wiedzą i pomocą, To, to była taka ogromna potrzeba. Poza tym okazało się, że na swojej drodze spotkałam wspaniałych ludzi, wspaniałych specjalistów, którzy też w sercu mieli taką ogromną potrzebę pomocy, bo widzieli, że ten etap, kiedy dziecko jest na oddziale neonatologicznym i to, co się dzieje po wyjściu ze szpitala, jest trudny. Można powiedzieć, że to jest rodzina w kryzysie wcześniactwa, a przecież wiemy, że dziecko będzie dobrze wzrastało wtedy, kiedy rodzic jest pewny, stabilny, kiedy wie, co ma robić, kiedy wie, kogo się słuchać, jakich specjalistów odwiedza, odwiedzać i od tego właśnie jesteśmy, żeby pokazywać, żeby pomagać. Dołączają też inni rodzice wcześniaków. W tej chwili mamy wojewódzkie grupy wsparcia praktycznie w każdym województwie, bo kiedy rodzic doświadczył pomocy, kiedy wtedy, kiedy klękał, by ktoś obok, to przytrzymał za rękę, pomógł wstać albo powiedział, poleżę chwilę przy tobie, e, nabierzesz sił, wstaniemy razem, powiem ci jak, podpowiem ci jak, oczywiście ty zadecydujesz, to oni później mają ogromną chęć odwdzięczenia się, ogromną chęć e, podzielenia się tym dobrem, które dostali. Stąd właśnie e, między innymi Wielka Draka dla Wcześniaka, czyli ogólnopolski rajd dookoła Polski rusza z Nowego Targu, gdzie startem tak naprawdę jest miejsce stworzone przez rodziców wcześniaków i tam jest start i tam jest meta, bo uznaliśmy, oni uznali, że to będzie idealne miejsce, oni chcą się odwdzięczyć, chcą, chcą się zaangażować, chcą wesprzeć oddziały neonatologiczne, żeby było na nich bardziej komfortowo.
No i ta draka, wielka draka dla wcześniaka rozpoczyna się, no wiadomo kiedy.
pierwszego czerwca, czyli w Dzień Dziecka.
W Dzień Dziecka. A czy my możemy jakoś wesprzeć tę akcję? Czy my jesteśmy takimi obserwatorami i będziemy dopingować tę drakę?
Z jednej strony możemy dopingować, bo e, inicjatywa jest taka, że pan Bartek, który się do nas zgłosił i powiedział, że, e, że on chce w tym uczestniczyć, on chce poświęcić miesiąc czasu e, i e, przejechać dookoła Polskę, opowiedzieć o fundacji, o tym, co robimy i o tym, jak wspieramy oddziały neonatologiczne, żeby poprawić komfort i wcześniaków, i rodziców. E, Więc możemy wpłacić, bo jest założona oficjalna zbiórka. Bardzo prosty adres mailowy, adres internetowy w w w kropka pomagam kropka p l ukośnik W D D W, czyli Wielka Draka dla Wcześniaka. Można również przekazywać informacje o naszej akcji, ale można także wesprzeć pana Bartka na trasie, przygotować prowiant, pomóc mu naładować powerbank, tak żeby ze startu dotarł na metę.
No tak, tutaj mamy wypisane konkretne miejsca, gdzie pan Bartek będzie się zatrzymywał. To są takie miejsca, gdzie znajdują się szpitale.
To są miejsca, które są wyznaczone uczęszczaną trasą rowerową biegnącą wzdłuż granic Polski, w których również znajdują się rodziny wcześniacze chętne do zaangażowania się i mamy takie rodziny w Lublinie i w Chełmie, na Pomorzu też, które same chcą dołączyć i gdzieś tam towarzyszyć w rowerowej drodze przez kilka kilometrów na tyle, na ile pozwalają im siły. Więc wydaje mi się, że to jest piękna, no właśnie, piękna idea współdziałania dla jednego celu, bo przyznam się szczerze, że w przypadku Wielkiej Draki dla Wcześniaka mieliśmy zrobiony pilotaż tego i on się spotkał z ogromnym, bardzo pozytywnym odbiorem i przyjęciem, bo w szpitalu w Madurowicza zrobiliśmy pewne inwestycje poprawiające komfort oddziału neonatologicznego, bo nie wiem, czy wszyscy Państwo wiedzą, jak wygląda oddział neonatologiczny.
Opowiedzmy, bo być może są też osoby, które no, nie mają dzieci i nie wiedzą, z czym to się je, mówiąc kolokwialnie.
Dokładnie. Jak wchodzi się na oddział neonatologiczny, to ma się wrażenie, że wchodzi się do sterylnej stacji kosmicznej. Wszędzie są lustra, są przeszklone sale, poustawiane inkubatory jeden obok drugiego. Mało jest miejsca dla rodziców, bo generalnie na oddziałach neonatologicznych w Polsce nie ma systemu rooming in, czyli rodzic nie może być z dzieckiem non-stop, my możemy tylko wchodzić i swoje dzieci odwiedzać. I sprzęt ratujący jednego wcześniaka czasem potrafi zajmować jedną trzecią oddziału. Ale oddział neonatologiczny jest tym oddziałem, na którą, na którym dzieją się różne sytuacje, czasem bardzo trudne, czasem przychodzi rodzicom pożegnać swoje dziecko, a czasem mama pierwszy raz uczy się przystawiać swoje dziecko do piersi. I to jest żmudna i trudna nauka, ale taka bardzo intymna. I jeśli sobie wyobrazimy taki oddział neonatologiczny, czyli jedną salę, na którym są cztery do pięciu, a na niektórych nawet do ośmiu inkubatorów, to trudno tutaj mówić o jakiejś intymności do nauki karmienia piersią, więc w przypadku na przykład szpitala Madurowicza pozwolę sobie,
Tak, oczywiście.
zastosowaliśmy takie specjalne rolety, które są zasuwane, kiedy wymaga tego sytuacja, bo czasem jest to nauka piersi, a czasem po prostu bardzo trudna sytuacja, w której rodzice muszą pożegnać swoje dziecko i z jednej strony te rolety zapewniają im komfort w takim pożegnaniu się, a z drugiej strony rodzice, którzy są na sali obok, nie doświadczają tego bólu, bo to jest jednak wielki i ogromny ból. Bycie świadkiem, jak rodzice żegnają swoje dziecko, jest najtrudniejszym doświadczeniem ze strony rodzica, ale również to jest trudne doświadczenie dla obserwatorów. Więc kiedy widzi się namacalnie to zagrożenie, to jest to bardzo trudne emocjonalnie. Niektórzy rodzice mają ogromny problem, żeby sobie poradzić później z funkcjonowaniem i niektórym rodzicom bardzo trudno przychodzi właśnie mm, zaakceptować to realne zagrożenie. Więc takie rolety zapewniają pewną intymność, dają, dają przestrzeń rodzicom, żeby mogli w spokoju, bez tych gapiów obok, em, ostatni raz przytulić swoje dziecko, e, albo też dają mamie intymność, żeby mogła w ciszy i spokoju e, nauczyć się przystawiać swoje dziecko do piersi. No, pomagamy też urządzać pokoje dla rodziców, bo nie zawsze we wszystkich szpitalach one są. Czasem na przykład brakuje tam mikrofali, a przecież jeśli rodzice dojeżdżają z odległości powiedzmy stu kilometrów, no to przyjechanie na piętnaście minut do dziecka absolutnie nie wchodzi w grę. Tym bardziej, że mama i tata na pewno bardzo długo chcieliby spędzić, bardzo dużo chcieliby spędzić czasu z dzieckiem, więc czasem jest to pół dnia. Wiadomo, że wtedy trzeba coś zjeść. Warto by było jednak zjeść coś pożywnego, bo mówimy o kobiecie, która niedawno urodziła dziecko i musi też zadbać o siebie. Więc mikrofala, żeby odgrzać posiłki, czajnik czy jakieś komfortowe fotele. Teraz w planie mamy w Lublinie zasponsorowanie foteli do kangurowania, bo tam ich brakuje, jest tylko jeden, przydałoby się więcej.
Ale to jest niesamowite, bo to są, tak sobie myślę, kiedy cofam się do momentu, kiedy ja rodziłam dzieci, takie rzeczy, o których człowiek nie myśli w tym momencie, bo jest tak sfokusowany na dziecku, a jednak to są czasem też takie elementy, które po prostu potrafią poprawić na ten moment jakość naszego życia, prawda?
Tak, myślę, że to są te elementy, na które na początku nie zwraca się uwagi, ale które są troszeczkę jak ten kamyk w bucie, czyli uwierają. Bo oczywiście my jako rodzice możemy zrobić wszystko. Możemy spać na podłodze w, w, w szpitalu, możemy tak jak ja stać godzinę nad inkubatorem, ale nasz organizm też ma pewną wydolność. No i zostają przecież w głowie pewne wspomnienia, tak? O wiele jednak łatwiej jest pogodzić się z historią, którą się przeżyło na oddziale neonatologicznym, gdzie, gdzie były pewne komfortowe elementy, gdzie jak kangurowało się dziecko, miało się wygodny fotel do kangurowania i wtedy człowiek się nie bał, że ten drewniany fotel zaraz się rozleci, że ja się nie mogę ruszyć, bo to jest niekomfortowe, bo zaraz coś się dziecku stanie. Stąd zresztą plebiscyt Oddział Przyjazny Kangurowaniu, w którym nagradzamy najlepsze, pięć najlepszych oddziałów neonatologicznych w Polsce, w których kangurowanie jest złotym standardem. W tym roku zresztą postawiliśmy na spełnianie tak zwanej twardej wytycznej W H O, mówiącej o tym, że wcześniak powinien być kangurowany jak najwcześniej po ustabilizowaniu, czasem nawet zanim trafi do inkubatora. I rzeczywiście udało się głosami rodziców wcześniaków wskazać pięć najlepszych oddziałów neonatologicznych w Polsce. Oczywiście tutaj przykładowa statuetka, bo w tym roku rozpoczynamy już cały cykl tego plebiscytu corocznego, w którym będą piękne statuetki zaprojektowane z symbolem kangurowania.
Przepiękne, rzeczywiście.
Tak, i muszę powiedzieć, że taka statuetka powędrowała do jednego z oddziałów u nas tutaj w Łodzi, do szpitala Madurowicza. No ale oprócz tego mamy jeszcze szpital w Rudzie Śląskiej, na, w Zielonej Górze. Pierwszy raz szpital w Warszawie.
I pierwszy raz szpital w Kielcach, także niesamowite. Ja się bardzo cieszę, bo okazuje się, że tę naszą inicjatywę doceniają również lekarze i pielęgniarki, bo to też jest okazja, żeby powiedzieć, my rodzice doceniamy to, co robicie, doceniamy wasze zaangażowanie, widzimy, że się dla nas staracie i to jest nasze dziękuję. To jest nasze dziękuję.
No tak, i to jest motywacja do dalszego rozwoju i do y, pracy, która ma wspierać rodziców y, i ich dzieci.
Tak, jeśli mamy świadomość, że mm, ja wiem, że tak się przyjmuje, że kangurowanie to jest takie przytulanie się, to pierwsze po narodzinach, takie ciepluchne, żeby dziecko łagodnie przyszło na świat, no to w przypadku wcześniaków to kangurowanie jest tak naprawdę realną terapią dziecka, które czasem ratuje mu życie. Bo zgodnie z danymi W H O kangurowanie redukuje ryzyko śmierci na oddziale neonatologicznym o czterdzieści procent. czterdzieści procent to jest prawie co drugie dziecko. Redukuje ryzyko poważnych infekcji, w tym sepsy, czyli takiego najbardziej poważnego zagrożenia życia dla dziecka, o sześćdziesiąt pięć procent. To jest bardzo dużo. Problemów z termoregulacją o siedemdziesiąt dwa procent. I ma ogromne znaczenie w kontekście budowania więzi. Bo jeśli uzmysłowimy sobie, że jako rodzic możemy tylko wejść i odwiedzić swoje dziecko, czasem na godzinę, czasem na dwie. Są na szczęście szpitale, w których można być, potocznie mówiąc, do oporu, ale jednak jest to pewien limitowany czas. Czasem trzeba wychodzić, no muszą wejść drudzy rodzice, trzeba się jakoś tym czasem dzielić. Z drugiej strony cały czas słyszymy ze strony personelu medycznego, że to jest oddział neonatologiczny, że różnie może być, że nie ma tutaj pewności, więc trudno jest budować taką natura-, w naturalny sposób więź z własnym dzieckiem.
No tak, taką więź bez lęku, prawda?
Dokładnie, tym bardziej, że przy wyjściu ze szpitala przecież słyszymy o tych ryzykach. Jesteśmy informowani o tym, że powinniśmy mieć monitor oddechu, bo to ryzyko bezdechów jest bardzo duże. Sama osobiście doświadczyłam. No, doświadczyła moja córka, ja ją resuscytowałam. No ale właśnie, okazuje się, że gdzieś tam te ryzyka, o których mówią lekarze, one w pewnych rodzinach, czy w pewnych sytuacjach, czy w pewnych przypadkach są realnym zagrożeniem. I, e, i te lęki, które w sobie mamy, faktycznie są. Zatem to kangurowanie, ten taki kontakt skóra do skóry, ta chwila oddechu, ta bliskość, to jest ten czas, w którym my jako rodzice możemy się skoncentrować na tym, że jesteśmy rodzicami, tak? Pierwszy raz się poczuć jak rodzice, ale też możemy uzmysłowić sobie, już tak cieleśnie poczuć, że ta mała istotka, która czasem mieści się na mojej dłoni, którą pewnie wspiera aparat do, do oddychania, tak? Jakiś respirator czy inny układ, która jest podłączona do tysiąca kabelków. Ona się uspokoiła na mojej klatce piersiowej. Mój dotyk był kojący, złagodził jej ból, strach i lęk, bo kangurowanie to jest naprawdę taki element terapii, który równoważy ten dotyk medyczny, który sprawia ból, e, który służy wykonaniu jakichś badań, e, który dla dziecka oznacza niepewność.
No tak. Może powiedzmy jeszcze, bo przypomniało mi się, y, przypomniało mi się, kiedy rozmawiałyśmy w zeszłym roku o takiej akcji odnośnie do kocyków. Y, kocyków, no właśnie, i ta akcja teraz już jest rozpowszechniona, prawda?
Tak, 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 tak. Tak, akcja jest rozpowszechniona, tak naprawdę przekazujemy narzuty na inkubatory w ramach projektu Mam Oko na Oko, tak żeby łatwo było zapomnie- zapamiętać na różne oddziały neonatologiczne.
Tak.
Niedawno byliśmy w Poznaniu i z kolei w ramach tej akcji właśnie przekazując narzuty na inkubatory poprawiamy komfort z kolei wcześniaka, bo musimy pamiętać, że gdy rodzi się dziecko przedwcześnie, to pomimo tego, że już się urodziło, to nadal jego organy są niedojrzałe. Skóra jest niedojrzała, wzrok jest niedojrzały, układ trawienny, układ nerwowy, wszystkie organy wewnętrzne. I to dziecko powinno być tak naprawdę jeszcze w brzuchu mamy, czyli powinno być w takim bezpiecznym, ciasnym, ciemnym miejscu, gdzie są stłumione wszystkie odgłosy. Tymczasem realia szpitalu są takie, że jest inkubator cały przeszklony, bardzo ostre y, oświetlenie szpitalne, ręce, które wkładają, wyjmują, wkładają, wyjmują, badają, kują, wkładają, nie wiem, rurkę od respiratora, sondę, która pr- przez nos prowadzi do żołądka. Czyli cały czas naruszają ten komfort dziecka. Plus no, nie ma tam takiego naturalnego ułożenia, e, no i dochodzą dźwięki. Oddział neonatologiczny jest oddziałem, który jest, który żyje, a jak żyje, to tam są dźwięki.
Jest bardzo głośno.
Tak, każdy czujnik, każdy alarm to jest dźwięk. Inkubator działa trochę jak pudło rezonansowe, więc to, co nam się wydaje, że jest ciche, z perspektywy dziecka wcale takie ciche być nie może. Więc te narzuty na inkubatory z jednej strony mają oddzielić dziecko od tego światła, ale też trochę wyczy- wyciszyć te wszystkie dźwięki, które do niego nie powinny dochodzić, a tym samym w ten sposób obniża się trochę stres dziecka, e, redukuje się te wszystkie negatywne bodźce, które do niego dochodzą, a tym samym daje mu się odrobinę spokoju, żeby mógł dojrzeć.
Jak rozumiem, teraz już w szpitalach staje się to normą. To są te szpitale, które też otrzymują y, nagrody. Czy to jest zupełnie inny plebiscyt i nie można go łączyć?
Generalnie nie łączymy, bo to są zupełnie różne projekty. Plebiscyt jest raz w roku, jest Rozpoczynamy zbieranie głosów zawsze czternastego lutego, Święto Zakochanych, no bo kangurowanie to też jest przejaw miłości.
No oczywiście.
Kończymy zbierać głosy trzydziestego kwietnia i mamy piętnaście dni na zliczenie wszystkiego. No i nie będę ukrywała, że <coughs> plebiscyt z roku na rok cieszy się coraz większą aktywnością. W tym roku mieliśmy prawie cztery tysiące głosów i prawie dwa tysiące uwag. I tych pozytywnych, i tych negatywnych, bo ja muszę powiedzieć, że rodzice bardzo doceniają. W sensie, jeśli w szpitalu poczuli się zaopiekowani, jeśli personel medyczny był wspierający, jeśli to pierwsze wejście na oddział było takim łagodnym wprowadzeniem, gdzie powiedziało się, jak funkcjonuje oddział, że tutaj jest to, że w takich godzinach robimy to i to, to rodzice są bardzo wdzięczni i oni naprawdę z wielką radością e, uczestniczą w plebiscycie i cieszą się, kiedy ich oddział wygrywa. E, ja zawsze się cieszę, kiedy czytam pozytywne opinie, bo tam mam konkretnych lekarzy wymienionych z imienia, nazwiska, konkretne pielęgniarki, konkretne oddziały, więc mogę przekazać e, te podziękowania i zazwyczaj tak robimy, więc później, kiedy ogłosimy wyniki plebiscytu, kiedy pomalutku ustalamy, kiedy mamy jeździć i osobiście wręczać, to to jest ten moment, w którym ja osobiście mam wydrukowane te wszystkie uwagi pozytywne i pokazuję i mówię konkretnie, za co rodzice są wdzięczni. I też mam taką motywację do tego, żeby odezwać się do tych szpitali, w których gdzieś tam coś nie klikło i powiedzieć, słuchajcie, no był taki plebiscyt, rodzice nam zgłosili to i to, spróbujmy razem wspólnie się zastanowić, co stano, stano, stanęło na przeszkodzie, że był aż tak negatywny odbiór rodzica.
Mhm.
Może jesteśmy w stanie naprawić to, a jak możemy Was wesprzeć, co możemy Wam poradzić, co możemy dla Was zrobić, tak? I okazuje się, że po drugiej stronie naprawdę jest wielka otwartość, bo czasem się okazuje, że właśnie ktoś nie pomyślał, ktoś się nie zastanowił, że pewne słowa mogą ranić, yy, albo mogą być inaczej zinterpretowane przez rodzica, który jest mamę czy tatę, który, yy, którzy już są na skraju wytrzymałości, którzy doświadczają wielu skrajnych emocji i po prostu trudno jest im.
Tak. To jest ogromny stres dla rodzica i
Tak, dokładnie. No, nie na darmo się mówi, że osiemdziesiąt procent mam wcześniaków zgłasza objawy zespołu stresu pourazowego, a po wyjściu ze szpitala wiele z nich zachowuje się trochę jak żołnierze na wojnie, to znaczy bardzo zadaniowi. Ja mówię, że są wtedy na autopilocie, albo podchodzą w ogóle bardzo zadaniowo do, do, do tego, jak się po wyjściu ze szpitala mają dzieckiem zająć, czyli kajecik, zapisywanie, kiedy, o której zjadło, kiedy, której, która jest godzina, ale przecież na miłość boską, no to jest urlop macierzyński i może niewiele ma wspólnego z urlopem, ale ma wiele wspólnego z macierzyństwem, więc poza tymi odhaczaniem checklisty, to miejmy też przestrzeń na to, żeby z tym dzieckiem po prostu pobyć i cieszyć się swoim macierzyństwem, Bo ono też jest piękne, tylko trochę inne.
To tak, to prawda. No dobrze, no to w takim razie, czy powiedziałyśmy o wszystkim? Czy coś jeszcze po drodze się wydarzyło, o czym warto powiedzieć?
Tak, chociaż nie mam niestety ze sobą. Moja największa duma, rzecz, o której marzyłam od siedmiu lat, która kiełkowała bardzo długo w mojej głowie, która trochę jest zgapiona z tego, co się dzieje na oddziałach onkologicznych, bo bardzo, bardzo pozazdrościłam em, takiego elementu trochę terapeutycznego, ale wie, z wielką radością celebrowanego, mianowicie dzwonu zwycięstwa. I stwierdziłam, że nie, no teraz czas najwyższy, ruszamy. Stworzyliśmy neonatologiczny dzwon zwycięstwa. Dzwon, który jest zawieszany na ścianach oddziałów neonatologicznych, aby w dniu wypisu ze szpitala rodzice mogli uroczyście w ten dzwon zadzwonić, oznajmić, że dzisiaj wychodzą, dzisiaj wychodzą do świata razem z dzieckiem. Takie trochę drugie narodziny dziecka dla świata. Zwyciężyli, ich dziecko zwyciężyło i to jest taki moment, w którym właśnie jest ta chwila oddechu, ten moment, żeby powiedzieć również dziękuję, ale ten moment, żeby się cieszyć. Bo dzień wyjścia ze szpitala jest bardzo stresujący, szczególnie kiedy spędziło się wiele miesięcy na oddziale neonatologicznym, kiedy z tyłu głowy ma się ilu specjalistów trzeba odwiedzić, jaka długa jeszcze droga do sprawności, albo chociaż do zachowania sprawności dziecka. To to jest ten moment, w którym właśnie jest taka chwila, uff, udało się nam. Synu, córko, dałaś radę, jesteśmy dumni, robimy zdjęcie. Pięknie wygląda ten dzwon, ma fioletowe wstążki w różnych odcieniach fioletu, tak jak um, oddział neonatologiczny ma swoje różne odcienie. Um, I szczerze, y, nawet nie zdawałam sobie sprawy, jak wielkim symbolem też będzie dla lekarzy, dla pielęgniarek, bo oni też strasznie kibicują.
No oni też walczą, prawda, z tymi rodzicami, wcześniakami.
Tak, oczywiście. Tak, i dostaję teraz zwrotnie zdjęcia ze, z tych szpitali, na których już oddział neonatologiczny jest. Pani Kasiu, Franio po stu dwudziestu dniach wyszedł ze szpitala, rodzice prosili, żeby przekazać pani te zdjęcia. I to jest niesamowite, bo się okazuje, że to po prostu robi robotę, że to jest ten moment, w którym rodzice czują dumę, czują ulgę, czują radość, mają przestrzeń, żeby to czuć, może tak.
No, przepiękna inicjatywa, naprawdę. Powiem szczerze, że aż się wzruszyłam, bo sobie przypomniałam <laughs> mój moment wyjścia ze szpitala z dziećmi. No cóż, wobec tego na koniec ja muszę zapytać, jak ci, którzy nas teraz oglądają, mogą wesprzeć Fundację MatkoweLove.
Szanowni Państwo, serdecznie Was zapraszam do wsparcia naszej zbiórki na portalu pomagam kropka p l Wielka Draka dla wcześniaka, czyli w w w kropka pomagam kropka p l ukośnik W D D D.
Gdzie możemy przekazać darowiznę, a tym samym sprawić, że oddziały neonatologiczne będą przyjaźniejsze i komfortowe dla samych małych pacjentów, ale też dla rodziców i personelu medycznego.
Do tego gorąco Państwa zachęcamy, a ja bardzo dziękuję za dzisiejszą rozmowę.
Dziękuję serdecznie.